Leży, leży! <laughs> Ale mu dałem! <laughs> Ale mu dał! Leży! I jego mamuśka w to nie wierzy!
Git, git.
<laughs> Samurajski miecz. Aktywacja. Ej! No to lecymy, jestem, przepraszam, gotowy?
Popularne zjawisko w polskim
No to da, dajesz ready i lecimy.
Ty.
Pachnie pierniczkami. U mnie się pierniczków nie piecze e, na święta. U mnie jest tylko ryba, jest ten. Jest, proszę ja ciebie, ten. Barszcz i do spania. Bardzo fajny lód mam i wypijam kolejną niebieską. Dzisiaj na fokusie gramy, widzowie.
Dzisiaj same top trzy.
Paris biegnie do ciebie.
Coś do was?
Leży! I jego mamuśka w to nie wierzy!
Git, git.
<laughs> No mogę tak mówić, nie?
Ja tam po drugiej stronie kogoś powaliłem.
Czy lepiej nie? Dobra, nieważne.
Nie wiem.
No to nie będę nic mówił.
Jedzie?
<laughs>
Ale porobiłem go. Pierwszy frag na koncie, na koncie papciaka. Papciok. No może wrócimy do strzelanek, widzowie. Wydaje mi się, że to będzie taki meczek na zwycięstwo, no.
My naprawdę już to ogarniamy.
Ty, a snajperę, ty, Paris, bo ty jesteś strzelec, nie?
Tak, chętnie.
Łap, łap.
Super. Wow, niebieska, dobra.
Dobra, gdzie idziemy? Bo chyba wszystko tu zlutowaliśmy.
No, ciekawe, czy kilek ze snajpery wleci.
Apteczka tutaj przy mnie generalnie, jakbyś ktoś chciał wziąć.
Ja jestem mega medykiem, mega medyk. Na S też coś strzeliło,
Na W? Na M?
Nie, S W.
nie?
M?
Ej, strzelają w nas, strzelają w nas z góry, no.
No, teraz strzelają. Do was?
Z góry, z góry, z góry, sto czterdzieści na górze, sto trzydzieści na górze.
No ej. A, dobra.
No przejucha. Czy, czy, czy ktoś mnie na myśli pojechać?
Trafiony, trafiony dwa razy.
To, to czuję mocne.
Krak, krak tutaj.
Ej.
To chodźcie do mnie. Do samochodu, do samochodu.
Krak! Ej, krak, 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 krak,
Do fury, pakujemy się. Jedźcie, jedźcie tam.
Jedziemy w nich.
krak!
Ej, tego wbije, tego, tego zbijmy.
O, on jest na blisko.
No tak, no, no mówię, no, on kraka ma.
Leży, leży, dobra.
Chodź do góry, chodź do góry, wjedziemy na tego na górze. Sorry.
Jadę, jestem, jestem.
Dobra, wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy w nich.
Przeładowywuję. Dobra, dobra, dobra.
E, do, do, dokładnie, wjeżdżamy.
Jestem.
No, osłaniam was spokojnie.
O, nic nie trafiłem.
Dobite.
Jest jeszcze jeden, na blisko tu. Dwóch. Oni tu mieli zadymkę.
Jeszcze na mnie.
No zaraz jeszcze ostatniego.
Jestem, chłopaki, za, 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 za budynkiem, za pizza tym. Dobrze.
Czekaj, nie leży, nie leży od razu, więc... Y...
Pamiętajcie, że naboje do snajperki dla mnie.
Ja pierdykam. S.
Ej, rozwalam to.
Zero mu
Krak jest.
Za W.
zabrałem. Dogonię go.
Ucieka.
Dogonię go, dogonię.
Pije coś, pije coś.
Na górze. Ole mi dał! Z góry. Powalił mnie. Ej, dobrze mi dał z snajpy.
Ty, snajper tutaj.
Za nami na górze jest w ogóle, na aucie. Ale mi dał heada.
Izak leży? Dobra, idę.
No.
Auto też wjeżdża. A, auto wjeżdża na górkę naszą. Więc uwaga. Ty, albo wszyscy... Nie, że, że
Tu jest, ej! Leży. Ha, ha, ha! Ale mu dałem! Ale mu dał!
Ty, on ma złotą snajpę, Paris.
Yeah, biorę ją, stary.
I
jest auto przede
Nie, nie, nie,
kolejny jedzie.
mną. Dobra, e, panowie.
nie, on gdzieś...
W sumie to jadę do was, wiecie?
Dostał! Jest, spięte!
Ty, położenie wroga tutaj.
Chodźcie, bo jest misja, jest misja.
Wow, kolejny!
Ja rozwaliłem.
Ej, czekaj, bo nas z dwóch stron, pa, Paris, Paris, bo nas z dwóch stron
Z góry do was strzelają.
Teraz ja biorę przód.
trochę.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Biją, biją.
Dobra.
Ej, bo mnie nie zwrócicie.
Dobra, jedziemy stąd.
Z dwóch stron nas napierdzielałem, panowie.
Ech, wychodzi na to.
Na razie jedźmy.
Dobra, tu można spróbować.
No oni tu są.
No to git.
Nad nami.
Spróbujmy wszyscy we trzech. Dawaj, dawaj, dawaj ze mną.
Może, może, no.
E.
Oj, sorry.
Ja leżę.
<laughs> Nie, no, nie mogę.
<laughs> No raz, go, raz, go, raz, go, jak ja będę ich napierdzielał.
Dobra, bo to wybucha. Ja pikole.
Wiedź, po, poza strefę wyjedź po prostu, poza strefę, żeby ci nie rozwalili tego auta.
Właśnie uciekam,
Ja
Dobrze, dobrze.
uciekam, uciekam.
dostaję, wziąłeś mi furę.
Schowaj się za górą, za górą i tutaj, tutaj, i tutaj mnie rozrzucaj, o tu, o. Git.
O kurwa, no to ja leżę w takim razie.
On grał na padzie, no.
Nie, tutaj przykład był taki, że ja dostałem w plecy ze snajpy w ogóle, gościu mi dał heada.
Tak, no. Ale grałem ponownie.
Ale to rozgrzewkowy to się nie liczy w ogóle, to jakby nie ma co się załamywać, wszystko było dobrze.
Dokładnie. Wiesz, trenujemy, przygotowujemy się, no. Musimy wybrać fajne miejsce, polecieć sobie tam, zebrać to i pek, pek.
Leki.
Najgorzej. Najlepiej inwestować w talentów streamerów.
Tylko pamiętajcie, będziemy coraz lepszych trafiać. Dlatego, że my jesteśmy lepsi. Coraz. Fortnite właśnie tym się cechuje, że ma super serwery i zawsze dowozi i są super gry.
Nie. Fortnite...
Jest po prostu kotem, nie?
Nie, no, nie, nie ma drugiej chyba tak dobrze zoptymalizowanej gry multiplayer jak Fortnite generalnie.
Też tak mi się wydaje.
Wszystkich Battle Royale, Battle Royale to bez, bezapelacyjnie.
Jakby, jakby... Jakby Fortnite miał być kobietą, to byłaby, to byłaby po prostu piękna, topowa modelka o gołębim sercu, znająca piętnaście języków, która mogła być matką twoich dzieci, a jednocześnie potrafi high kickiem ci ściągnąć puszkę z czoła.
No nie no, to z Battle, z Battle Royale to... Gdzie lecimy? Chata bogata, nie byliśmy tam nigdy.
Po prostu idealna. Ale to tylko gra.
No możemy tam, no.
Grajmy.
No jak tam nie byliśmy. Ale to wam powiem, że leci dużo ludzi, wiecie? Więc będzie, będzie tutaj dym generalnie rzecz biorąc.
Dobra.
Ale nuta. Okej, wchodzimy tam, widzowie. Iś. Let's go. You wanna dance with me? Jeszcze jeszcze jest.
Jest jeszcze na pewno jedna ekipa. Albo dwie.
Kroki.
Yeah.
Dobrze.
Yeah. We kill everything.
Ja się biję!
Strzały są.
Ja się biję i umieram!
Idę, idę, idę. Dobra, to nie idę.
Nie, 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 czekaj. Przeżyję, przeżyję, ale u mnie typy są.
Powalone jest na, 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 na dole.
Mam go, mam go.
U mnie jest dwóch typów, dwóch typów jest u mnie.
Czekajcie, zgrupujmy może w
U mnie są, na mnie są jak
Na
jedno miejsce.
coś.
jeziorku, na jeziorku jest dwóch typów.
Kurde,
Uciekłem! Stary, trzech po, powaliłem, znaczy wyeliminowałem ich, ale...
podnieśli się? Nie, nie podnieśli.
Jezus.
Coś tu słyszę.
Stacji teraz.
Jestem trochę teraz sam, czekam tak na was. Czy chase'ujemy tych typów, czy...
A to ty, Izako. <laughs>
Jeden biega po, po jeziorze. A, z góry. Tam jest gość na górce, na czerwonym.
Co?
No to lecę do niego.
Ja też lecę do niego.
Ucieka, ucieka.
No, no, no.
Mówię.
Masz go? Ty masz go.
Jeden leży.
Dobrze.
Ej, tu mam ten, bo wy lepiej z tego korzystacie. Tu mam takie przenośne te bunkry. Wy to, to lepiej to stawiacie. Ja to panikuję zawsze. Ej, ma ktoś yy, amunicję do snajperki?
Strzały są przed nami. Do tego?
Do czego?
No tak, mogę.
Ja mam.
Poprosiłbym. Dzięki, chłopaki.
No to można dać, bo ja też mam snajpę. Idę zrobić zwiat.
Lecę z tobą, osłaniam się.
Yy, to jest plecak, tak? Zapomniałem, to jest ten plecak.
Le, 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 chłop tu lata.
Ej, oni tu lądują, lądują, lądują!
Amo. Ja nie mam w ogóle ammo.
Gdzie?
Pod tobą.
Zbity, zbity kracz! Czy crash?
O, jest pode mną.
W krzaku.
Drzewku, idę. No nie.
Snajper, snajper!
Zaznaczajcie, zaznaczajcie.
W krzaku pod nami.
U góry jest.
Gdzie snajper?
Gdzieś tu był, nie wiem, nie widzę go
Nie wiem, na górze.
No tam...
dokładnie.
Ty, tu chłop leży pod tobą.
Tak, ten tu...
Czekaj.
No leży, no.
Gdzie on jest?
Czy na mnie?
No wsiadł do fury, no.
Wywal go, wywal go, wywal go
Kurde, tu...
A jak go wywalić?
z góry. Ej, no nie wiem.
Oni tu siedzieli.
Leży, leży! <laughs>
Czekaj, ja wsiądę.
Co tu się wyprawia?
No weź go wywal, no wsiadł do fury.
Czekaj, nie, nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. No wyszedł.
Wysiadł.
Wysiadał! <laughs> Strefa, panowie. Ja już zabezpieczyłem teren.
Chcesz apteczkę?
Zabezpieczam teren, szukam przeciwników, ale na razie sytuacja jest dość opanowana i statyczna. A to jest Crazy Sniper.
Uuu.
Czekamy, sprawdzamy, czterdziestu dwóch zostało.
Ninja, ninja, tam są przed nami, zobacz. W tym budynku jest dwóch.
Okej. Okej. Rozpracuję ich.
Ale przy...
Okej, jest trzeci.
Dosijmy go.
Jest kolejny. Są w budynku.
O, rozwali, wywaliłem go. Gdzie on pojechał?
Gdzie on?
Gdzie on jest?
Nie, on wyszedł w ogóle chyba. On jest z nami? Nie, nie jest z nami w aucie.
Nie.
Ty.
Ej, no nie, bo on się... Kurde, ej, chłop I Q dwieście jakiś zrobił.
O, tu jedzie.
Stary, ja nie wiem co on.
Ej, co się stało? Ej, tu... A, to skrzynka była, dobra. Ej, tu przed nami byli goście. Wiesz co, ja sobie wezmę tylko tę aptekę i się podleczę. I to w ogóle za nami są goście, nie? W tym compoundzie.
Dobra, ja lecę do Izaka i yy, Suchara.
Jest tu ziomek.
Możemy to zbić ich.
Leci nad nami, leci nad nami, widzisz?
Ta, ta, widzę.
Idę do was. A, czy strefa, strefa.
Ty, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, Izak. Izak, na nas, na nas, na nas!
Powalony.
Auto jakieś jedzie.
Dobra.
O, wpytę, trzeba się schować.
Wiesz, tą aptekę.
No, leczę się właśnie. Ej, jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden na nas. Blisko, blisko, za kamieniem.
Leży.
Ja mam low, ja mam low.
Staram, wiesz? Bo ja nie przeżyję raczej.
Wiesz co, wygrałem z nim, ale mam pięćdziesiąt H P.
Aaaa, lecimy!
Ja musiałem uciec.
Chłopy mnie dojeżdżały, zrobiłem czterech już. Siema nosu.
Ty, no ja mam czterdzieści H P, ale ubiłem tam Izak ziomka.
Ja musiałem odpuścić niestety, bo miałem dziesięć H
Masz jeszcze impulsy?
No to powiem ci, że ja go wywaliłem, no ale...
P.
Chyba dojadą zaraz. Z kilku stron się strzelają.
Ej, chłop doleciał tu na ciebie, X N.
Dostał. Kurde, Jezu!
O, plecy mam też. O, tak.
O kurwa. Gdzie kurka?
Uciekam.
Powalony obok mnie.
Nie mam H P.
X N, plecy! O, ja miałem też plecy.
Uciekłem, ja, ja uciekłem, ja uciekłem. Tam było trzy teamy były między sobą.
Co tu się dzieje w ogóle? Ja mam taki dym.
O Boże, ty, on ma haki znowu, kolejny.
To jest niezły dym.
Ja P D.
No niestety ubił mnie.
No nie!
Ile kosztuje przywrócenie?
Nie co. Ty to poczekaj, aż Izak umrze.
Dobra, no ja się wyjechał.
Au!
<laughs>
Ja się straszyłem.
Sekundy brakło.
Ale
Nie ma.
Ej, nie, nie,
były dymy, ja pierdzielę.
Ale dymy były, no, niezłe walki były.
nie możemy tak się rozdzielać. Nie możemy się tak rozdzielać.
No, my polecieliśmy. No tak, no to tak, ale...
Znaczy ładnie, wiesz, generalnie było.
Bo wiecie, jak się rozgrzejemy, to jest lepsza rozgrzewka po prostu, bo tam ci biją jedną ekipę, my inną.
Ja to zrobiłem...
Rwące fale.
Ja czekałem, ja czekałem.
A, bo my jesteśmy oddzielnie.
To, to dawaj tu,
Trochę.
No to...
na Pentagon może, co?
To dwójkowo, to dwójkowo.
Dobra. Dwójkowo, no sorki, bo ja musiałem do toalety.
Nie no, luzik, to zrobimy taką misję sobie, że my w parze i wy w parze i spotkamy się gdzieś.
Dobra. I kto więcej, które duo więcej fragów zrobi?
Oh yeah! O, nawet dwa małe potki, to trzymaj
Ale są przed nami na E,
Ej, gdzie jest tu,
te.
na W.
gdzie jest tu skrzynka?
Może pod nami?
Ja pozbieram sprzęt po drodze.
Okej.
Chyba nie. Ojej.
No dobra, to...
Ojej, strefa.
Dobra, wezmę, wezmę oblodzenie i leć, a ja do ciebie dołączę.
Ale szybko zasuwa ta strefa. O kurwa, znaczy kurka.
O, ja wiesz co, ja mam auto, ja przesiadam, tam się biją.
Tamten ma minus czterdzieści osiem łącznie, więc
czterdzieści.
Tak, są no.
to już... Dobra, ja lecę, jest strefa, nie ma co.
No, możesz do tego wjechać, on jest krak, jak coś, powolony.
Wow, dostał. Ha. Tak, tak.
Tylko że on się z kimś walił tam na high groundzie, to nie wiem, czy chcemy.
Dobra. Możemy podlecieć, zobaczymy, co się dzieje.
Tu może być gość. I tu patrz.
A to, to są oby, dobra.
O kurde, to są boty.
Są moby, Izak.
Ale był chłop.
No był, był właśnie, on nie wiem, gdzie on znikł.
I dojeżdżają mi te boty, ale jajca. Dobra.
Gdzie jesteś?
Wow.
Ja po ciebie idę.
Ja, ja go podniosę.
No ja też tutaj idę. No.
Mm, czekaj, a gdzie... A nie, bo ty nie jesteś ulany ninja przecież. Gdzie ty jesteś?
I dojeżdża mnie bot, walczę z nim sobie, ale na mapie możecie mnie znaleźć.
A, podnosisz go już?
Na mnie jest boss jak coś.
O, ale strefa jest tam.
Ale bot puścił mi.
Ty masz jak tym?
Strefa się zmniejsza, więc uciekam do was.
Dobra.
Dobrze, ej, zostało trzynaście osób.
Mam full niebieskie prawie.
Tak?
E, tak, zostało trzynaście osób, no.
No nie, ta strefa, what the fuck?
Dobiłem.
Jest tam, jest tam, jest tam!
Jest w tunelu, wyjdzie wam, wyjdzie wam z tunelu!
Co?
Idzie wzdłuż strefy tutaj gdzieś ziomek. Wszedł tutaj.
Ty, idzie, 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 no. czterdzieści do...
Jestem w strefie już.
Tak jest. Ma zero.
Leży, jest z tym.
W forcie, w forcie jest.
Forcie, forcie obity.
Oznacz, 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 ja nie widzę.
Go.
Leży, leży. Skrakowany.
To leżysz skrakowany.
No, leży skrakowany, tu jest pięciu, rozdupcam czterech, nie? Się kurwa nie interesuje, tylko biegaj, bo kurwa zadajesz pytania, chuja robisz, ty.
Dobierz go?
Jazda.
No i no, a co ty mówisz w ogóle?
Leży, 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 leży. Jest w forcie chyba z ziomeczkiem.
No, to byśmy mieli...
No i co teraz?
Ale to jest...
Liquidation poszło. My spadamy.
Właśnie ten, <coughs> ten mnie, ten mnie załadował.
Ja go zrzucam.
No dobra, ładnie.
Nie mamy to. sto jedenaście gości.
Tu, strzelają.
trzysta pięćdziesiąt chłopy latają. I skresili się.
Anomalia szczeliny, jest blisko nas są te rzeczy. Itemy. Ej, do, ziomek w tym domku tutaj. O tutaj, to Izak jest. Ekipa tu jest.
To jest bot?
Wiem.
I do, będą was dojeżdżać z trzysta trzydzieści jeszcze.
Pomoc! W ogóle?
Ja pierdzielę.
Dojeżdżają mnie.
Samochód.
Są u mnie.
Podjeżdża sam jeden gość w samochodzie.
On wchodzi do ciebie. Wiem bota?
Ej, tu mikstura osłony, dużo tu jest dropów w ogóle.
Jestem u was, panowie. Gonią mnie, gonią mnie! Mam zero H P. I mnie gonią.
Gdzie jest ten ziomek?
Ej, osłonka tutaj na mnie. Impulsy, jakaś złota strefa.
Odradza, odradzają się, odradzają się!
Gdzie? Ty, tu jest ziomek wleciał tutaj.
Ziomek leży, leży!
Leży, leży, pokonana drugą drużynę.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy tych samochodu! sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt!
Już.
Ty, coś wylądowało obok nas.
Pode mną jest.
Stary. Słuchaj, za tobą!
Ty, no za mną nagle.
No, mówiłem ci. Stój, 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 stój.
No ten się zrespił.
Nie, nie.
Ja idę.
Minus pięćdziesiąt ma.
Ja idę do strefy po prostu. No spokojnie. Ja w strefie, ja w strefie, ja w strefie.
Idę do ciebie, idę do ciebie. Schowaj się w drzwi.
Ślepy ty, no nie wiem, no.
Dawaj drzwi, dawaj drzwi. I chowamy się tu. Cichutko, ja cię podniosę. O kurwa, nie to. Znaczy kurka, nie to.
No weź mnie.
O, bęk. I cały czas zabijamy ludzi, a oni się podnoszą.
A strefa jest daleko w ogóle.
Cały czas jedenaście osób jest.
<laughs> No ta, ta. Ej, znowu się podnoszą.
I znowu, znowu, znowu! Ale no trudno, nie, nie podejdziemy tam.
My też tak robiliśmy, no nie?
Jeden znakowany. Drugi ma mało.
Leży, leży, super!
Znowu się coś podnosi gdzieś.
I jeszcze jeden wylądował, kolejny team się zregenerował, nie wierzę. My, my mamy dobrą strefę, możemy się wycofywać i oni muszą nas biec, panowie.
Gdzie Izak, gdzie Izak?
Izak się wali, Izak się wali.
Izako. Tak, tak, on się
No ja rozumiem,
Ja...
wycofuje, oni będą, oni będą zaraz będą ginąć.
że Izak się wali, ale żeby się...
O kurczę, nie ma tu jak zejść, nie! Dobra, o nie! Nie! Dobra, lecę, lecę. Nie, ja zginę w strefie, to jest niemożliwe.
O kurwa.
Jest. Masz apteczkę?
No nie, dwóch tutaj niestety, dwóch niestety.
Okej.
Izak, to masz dwóch, jeden jest kurką. Idzie na ciebie, idzie na ciebie. Jest koło kamienia, dosłownie za
Ja nie mam jak przejść, no.
No nie.
tobą.
Nie mam jak. Jezu, ale dym w ogóle, to jest niesamowite.
No ja zginę, no nie, no.
Paris, Paris.
Drugie miejsce, to ostatnia ekipa była.
Ja nie wiem jak wyjść z tej górki, no.
Ja pierdzielę, ale był dym.
No nie, no bo szybciej przyjęli pozycję niż my. Ja tam mogłem lecieć, ale chciałem pomagać Izakowi, ale okazało się, że nie wyprzedziła też Izaka.
Drugie miejsce!
No drugie miejsce.
Dobrze było, no dobrze, no.
Tylko jeszcze niestety, że ściągniecie Fortnite.
Drugie miejsce, panowie.
Jak spędzacie święta? U siebie czy gdzieś idziecie?
No, w mieście u siebie, tak?
Yy,
No, do rodziców jadę.
No to daleko nie
ja też do rodziców.
Ale no mieszkają w tym samym
masz.
Świąteczny.
mieście, więc no.
Ty jesteś z Prokocim?
Potem do teściowej trzeba pojechać w drugi dzień
Roko, co?
Prokocim, taka dzielnica w Krakowie.
świąt.
Piotrze, ty wiesz, ty?
No są tam ziomki, ja nie mam H P.
Ej,
Biegnę do was,
A,
czemu oni itemy,
pomogę wam.
dojeżdżają.
widzowie?
Od lewej strony uważaj.
Nie pozwolę wam święta przegrać.
Ej!
Oni, oni nas gonią tu.
Tak, tak, ja mam ich tutaj na boku.
No. Ej, dobra, ja spadam stąd.
Dobra, obici.
Ja dostaję z każdej.
Nie ma na pewno yy, tego, tarczy.
Ktoś mnie zrespi w sumie?
Ała!
To jest trochę lipa.
Dobra, mnie dojeżdża kilkunastu.
Jestem zarąbiście schowany, ale...
Ała. Szkoda, że w tych krzakach nie dało się schować. Tak, to jest drużyna sióstr tych. Sukces. No chciałem do krzaka wejść, no ale w tym chyba nowym włączyli krzaki.
O!
Ej, potrącił ziomka.
Oho. Tak.
O!
Jeszcze jeden.
No jest, no jest, no leży. Znaczy jest tutaj, no. Dwóch tutaj jest.
A? Wziął jeden samochód i uciekł.
W krzaku tutaj, w krzaku tutaj, w krzaku.
A, wiem, wiem, wiem.
Ha, kolejny.
Ja nie wiem, czym się leczy.
Drzewko, drzewko, tutaj, na czerwonym, dosłownie na, na czerwonym.
Oła! Tak, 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 jest, no.
Do mnie do bunkru. Możesz.
Autem dojeżdża, autem, za bunkrem, za bunkrem.
Leży. Ten samochód został ostatni.
No leżę. Musisz, musisz.
W bunkrze.
Mam dwadzieścia A P.
Dusisz go, dusisz go.
Ale miałem zarąbiste itemy i te padłem, no.
Spróbuj podnieść, jak możesz.
Tak, tak właśnie to robię. Ej.
Dobra.
To granaty, nie przejmuj się.
<laughs>
Dobra, jednak y, trafił.
To granaty nie przejmuję.
Załatwiamy to.
Dobre, to było dobre.
Ej, no nie, nie wiem, no.
Chyba? Ale tu lądują jeszcze na pewno.
Wy wylądował na dachu tutaj, na skateparku.
Dużo?
Walicie się już?
Jeden powalony. Pode mną. Jeszcze jeden powalony. Pomocy, pomocy. Kolejny, wszyscy cały team rozjebany.
Dobra, leży.
No elegancko.
Ale to były boty.
Ej, kroki na mnie. O kurde, to są boty, ktoś do nich strzelił!
A że serio boty?
Ale troll.
A walimy je, czy nie? Nie strzelamy z nimi.
Znaczy ja pokonałem graczy, ja pokonałem graczy, ale byli zszokowani tym, co ja tu pokazałem.
No już teraz chyba trzeba, bo... Tak, tak, ale...
No to ziomek, tej.
To jest taki bosik.
Super.
Powiedz, słuchaj, jakby co jest twoją motywacją właśnie, żeby robić jakieś takie różne akcje, streamy, I R L, jakieś wyjazdy, zbierać ekipę? Jakby co, co ciebie w tym motywuje i jak to robisz, powiedz?
Ja, no mnie y, jara obecnie, y, nie, no jara mnie obecnie łączenie ludzi z różnych, nie wiem, dla mnie to jest spoko, jak ty, Izak, na przykład w jednym miejscu znajdziesz się z kimś z kompletnie innej bańki, nie wiem, zobaczę
Przyjaźń.
Mhm.
ciebie i Dawida Jaspera, ja mam uśmiech na twarzy.
<laughs> O, to by było coś. Mam nadzieję, że to zobaczymy.
No, to by było coś.
Jakby rozumiesz, po prostu odklejone...
Nie, rozumiem, rozumiem. Ale a dajesz radę tak mentalnie z organizowaniem streamerów w sensie?
Ej, co to jest?
Ej, z boku do mnie strzelają.
Ej, coś się bije. Bo to też jest, myślę, wyzwanie w ogóle.
Pomocy, pomocy!
Nie no, z niektórymi się ciężko gada, no nie?
Biegnę, biegnę, ale...
Słuchaj, ty jesteś...
Jeden leży. Woohoo! Nie złapiecie mnie nigdy!
Zero ma ostatni.
Coś ty k- zrobił?
Ostatni jest. No dobra, wszyscy.
Nie, yeah, a wszyscy, pięknie panowie.
No to są boty, no. Znaczy ten gość to bot jest.
Czy ja wiem, czy to boty bardzo dobrze strzelali, no. Ale dobra.
Chłopcy.
I w ogóle do prawej oni też wylądowali gdzieś pod nami.
No jeden w domku jeden.
Oni się rozdzielili, wiecie? O kurde, skąd ja dostałem?
Tak.
Na stacji tam są. Tu ktoś jest w ogóle. Na stacji jest dwóch tutaj.
Ale tam jest rozwała, no dwa teamy się nawalają.
Ta, jeden krakt.
Stacja dokładnie na stacji.
Strzelę na
Przy instrybutorach.
No gdzieś tutaj...
To trzeba...
I tu jest ta, ta cysterna wielka.
Po lewej jeszcze. A wy jesteście na dole już?
Tak.
Jest, oła.
To ty?
Nie, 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 jest tu, odskoczył jeden.
Nie, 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 tutaj jest na stacji, jest na stacji, w tym budynku małym.
Wjeżdżać w nich?
Krak minus dwieście, jak on to przeżył?
Tutaj, tutaj, dwóch, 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 dwóch tam jest.
Wow!
W małym budynku?
Au! Trzech za budynkiem.
Leży.
Dobrze!
Nice, dobra.
O, dziękuję.
Ty, złota snajpa Paris.
Snajpera.
Tak, będę z nią, będę z nich strzelał.
Tak, w ogóle fajnie było zachowanie.
dwudziestu jeden zostało. W tym my oczywiście.
Ale wiesz co, jak będziemy wszyscy razem, u
O, prezent otworzył tutaj.
O! Są, są,
mnie gość tutaj jest,
To
są, weszli tutaj do domku.
no.
spingowałem.
A, do domku wszedł.
Obserwuję wyjście.
To jest generalnie dobra miejscowa, jesteśmy w środku strefy na high groundzie.
Ty, X N coś robi, tak?
Ta, no chłop tam jest, w prezencie.
No dobra, no ale to czekaj, no ja będę patrzył chociaż do góry. Co tam robisz?
Wyjdźcie z tego domku.
Minus sto
Dostał.
W prezencie?
sześćdziesiąt osiem.
Ty, ja, ja nie widzę.
Już wyszedł, już wyszedł za domkiem. Nie ma co, ja biegam do was.
W środku nawet.
On jest chyba solo.
Oj. Nie wiem, czy to się nie ucieka.
Samochód jeździ. Oni dalej są w domku.
Ty, pode mną.
Paris, ty masz tą złotą, tak? Ty, no, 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 jest za, jest za tym żółtym domkiem.
Tarara.
Ty na dachu tutaj.
On krak jest. To auto można rozłupać. On w lewo bije też.
Oła.
Panowie, musimy się gdzieś skupić.
Ulala.
Snajpa!
Nie, na górze. Wejdźmy na górę i siedźmy sobie na górze po prostu razem wszyscy.
To mnie dopadli.
No na jakiej górze?
To gdzie jestem?
Jak ja się uciekam. Ja się,
Trzymajmy sobie górkę po prostu i będzie git.
ja się chowam w krzakach.
Z czerwonego jest ziomek, no nie?
Tak, tutaj jest na dwadzieścia dziewięć, jest przy samochodzie, jest dwa teamy
Idealnie tam, gdzie czerwony.
Oni się biją.
są.
Paris, ty nie widzisz czerwonego yy, z
I w domku.
Auto jedzie.
O, to jeszcze jedno auto, bo to inne.
Tam odeszli, odeszli dalej.
Tam w domku są na, spingowany czerwony.
Znaczy...
Na czerwonym widzę, no.
Ej, my tu dalej mamy strefę na górce.
Tak, to jest dwóch, ja, nie, ja muszę się wycofać. Podjechali samochodem.
Z, Dafeniek w głowę.
A na tym compoundzie, tak? Tutaj, prawej.
Tutaj na czerwonym coś będzie Paris Pat, tam jest dwóch typów na czerwonym, dwóch typów na czerwonym.
To wiecie co? Możemy, bo to w strefie już nie będzie, możemy podjechać ten czerwony w takim razie razem, okej?
No ale jest lekutko niżej strefa jest, no nie?
O, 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 o.
No. Możemy wjechać razem na ten domek po prostu tutaj. Na czerwony mark.
Dobra.
No
O, patrzcie, tam
On jest na dachu,
to tu, tu, tu
typek na
na dachu.
są chłopy, tak, tu są chłopy jak coś.
czerwonym.
Bo obok w domku tutaj, o.
On jest obity mocno.
Tak, tak, no ale pewnie się podleczyli.
Macie czym, macie czym dojechać ten na czerwonym? Do lewej strony, na, żebyśmy razem weszli na ten domek po prostu teraz. I przejmiemy sobie tę
I do was
Tutaj na
pozycję.
strzelają jeszcze.
czerwonym?
Chodźmy, chodźmy teraz na to, co? Jak macie coś do rotacji, to wejdźmy sobie na ten domek i razem tylko, żebyśmy to zrobili.
I do tego domku wchodzą chłopy, uważajcie.
Ja tam lecę.
A mi się wydaje, że z domku chłop wyszedł, no nie?
I nie, nie, wszedł do domku, jest na dolnym parterze na pewno. I kolejny team biegnie.
Ale to będzie dym. Ej, z prawej, z prawej! S, S, E.
Tam jest też szczelina, oni, oni uciekli
Cały.
W środku, w środku uważaj.
szczeliną.
W środku blisko. Leży, wipe tutaj.
O, X D.
To już jest git.
Szukaliśmy go z sucharem.
No, no.
No.
Z boku jest kolejny team.
Roma, krak. Powalony. Możemy go do, dojechać, żeby nie miał self-reza.
Dojechany, leży. Ale jego team jest jeszcze tutaj.
Tak, dostali.
Gdzie?
Na zewnątrz.
Za kamieniem, sto czterdzieści.
Będę heal?
Wycofują się.
Prawa strona, a nie, to ty strzelasz, dobra.
Gdzieś? Kurde, heal, heal, heal.
Gdzie wy jesteście, ty nagle? Gdzie jest...
Obok ciebie.
Kurwa.
Ła.
Tak, nie mam heala. Strefa mnie dojedzie.
Oznaczam wam cały czas ich.
To, to jest dużo, to, to jest dużo leczenia, generalnie dużo lutu tu jest.
Ja już się wywracam jak coś. Jak oznaczam ich, jak się wywracam, nie mam...
Powalony jeden tam. Ja nie ma jak dobić. O, kumple, idę go podnieść.
Dobra, ja leżę.
Nie no, jednego nie mogłem!
Ale dobrze, drugie miejsce, mamy dwa razy drugie miejsce.
Dobra!
To jest bardzo dobry wynik, panowie.
Drugie miejsce, tak, to jest też git.
Daj spokój, no czwórka została, no. Akurat Max był najlepszy z nich.
Nie, no dobrze było, no.
Nie, no dobrze było.
Niewiele brakowało.
Na Paris, skaczesz?
Yy, skaczę. A tam trzeba lecieć, o. Oho.
Nie, no, no, ty pierwszy ziomek podniósł, no. No dawaj, no. Nie
No mnie
Spokojnie uratujemy was.
dało się.
snajperzy biją, no.
Spokojnie, Izaku już dolatuje. Zostaw mi trochę mięsa dla mnie.
I tak ammo nie ma. Ty patrz, ty wylatuje.
Ja nie mam nic do strzelania.
Już masz, już masz. No refleks.
Łapta tam.
A wy już nie żyjecie, nie, a wy już nie żyjecie. Ty, granat jakiś tu.
No, no, bo ziomek, bo ziomek nie zdążył pierwszy podnieść broń, no.
To ja rzucam je. Na ślepo. Gdzieś tu słyszę skrzynkę. Mam jeszcze dwa granaty.
No, prawie. O, Izak.
Ty, ograłeś go.
Dobra go!
Ją, ty, ograł. Skrzyneczkę już są.
A, to chyba to się tu dzieje.
Tu jeszcze sporo teamów.
Skrzynki nie było na tarasie na górze?
Jeszcze kroki, kroki. Kroki.
Pod nami chyba. Jest. Oje. Jest.
Brawo.
Dob- dobrze, że Izaka nie strzelał.
Uff, byłem twoim ochroniarzem. Przyjąłem
No
Macie jeszcze ten,
wszystkie strzały.
i tam typa powaliłem, ja nie wiem, co się z nim stało, ale mogło się podnieść.
e, do restartu busa.
To jest booster startu? To zaraz się my podnosimy jeszcze. A, mamy obie karty, dobra. Ej, coś przeleciało?
Coś tu leci. Taki dźwięk. A nie, nie, przepraszam, to są takie granaty powietrzne, które wyrzuciłem. Dobra, trzeba ich uratować. Widzę, widzę samochód.
No to można tam polecieć od razu i ich uratować faktycznie. Ja tam w sumie skaczę.
Ci goście na to zasługują.
Robert dwa, dwa, trzy jakoś robi.
Co za zasłona jest tutaj? Co to jest? Jakiś portal?
To jest chyba taki miecz ukryty.
Właśnie też, to, to, to są te N P C chyba, jak tam wejdą.
Ta, tam jest katana i się...
Jak ktoś potrzebuje leczenia, to tutaj są beczki, jak coś.
Bo ja to potrzebuję beczek.
Co jest?
No to na mnie można się troszeczkę podleczyć.
Yeah! Samurajski miecz. Aktywacja. Ej!
Dobra, idę dalej.
To ma być łatwe. I z katany ich bijaj. Kataną uderza się prawym i lewym. Lewym to...
Rzucają się.
Prawym to taki zamach.
Okej.
Chyba strefa znowu podjeżdża.
Prawym, tak?
I przed nami
Wow!
się strzelają.
Świetne.
I leci. W ogóle na nas le- ląduje typ na nas.
Wyroty tu mamy.
Widzę, widzę ich.
O, dobra, ty, bo to jest czwórka.
Uciekają teraz od nas.
Ta, ta, ta.
Nad nami jakby, przelecieli nas, dobra. Lądują pod, tylko nie mam dobrej broni na to.
Gdzie są? Zaznaczycie?
Tutaj.
BUM!
Chyba to Paris.
To my.
Paris, ale Paris z kolejnej górki, no.
Trisa. Ta. Zbijam go. On, on jest krak jak coś.
Dobiję za siedem.
Lecę. O kurde.
Nie mam broni.
Lecę po niego.
No tutaj nie za bardzo jest broń. Ej, odradzają się za nami.
Nad nami! Dawaj, super, dojeżdżamy to.
W krzaku?
Za mną jest chyba.
O, lol! Dobra, ty, żartowałem.
Zbijam go.
Ich jest więcej.
No dawaj ich, no!
Nie, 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 uciekaj, uciekaj! Dobra, wracam.
O kurde, tam jest chłop.
Co ty taki jesteś? No dawaj ich, oni nie mają temku.
Stary, lol, miał, miał być jeden, a ich było trzech tam. Trzech odradzało jednego, a ja nie mam broni na daleko. Dobra, ja nie mam broni, ja nie mam broni.
Nie, no Xen leżę, no co ty tu robisz?
To nie moja wina!
Pomożemy wam.
Co się u was dzieje? Ja już lecę
No ty
Czekamy, czekamy na was.
po...
z sześciu tu było u nas, no i ale Xen obsrał.
Sześciu gości?
To uciekajmy lepiej, odrodzimy ich za chwilę.
No bo do zawsze...
No z sześciu gości, no dwie ekipy, no.
Ten krakt.
Jeden leży, ja też leżę. Jeden za jeden.
Ała.
Powinniśmy się panowie wycofać i ich uleczyć. Mam pomysł. Umrzyj, umrzyjcie tam panowie.
Podejdź do mnie.
O, ale fart.
No to dobra, to to...
Kurde.
Aktywacja! Okej, jednego przyzwałem.
Ej, tu jest ziomek! Na różowo zaznaczyłem.
Oj.
O kurde.
Ła! Nie wiem skąd.
Ale...
Tu, a tu jest ekipa rzeczywiście. Różowy Pinky Boy Ali Nalos.
Ja pierdzielę.
Bardzo mocny gracz z Europy.
Nie, ja leżę.
Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, czaty i Paris. Dzięki, Pogromca trzynaście. Miłego dla ciebie też i miłego pieczenia ciasta. Zrób tam dużego kejka.